Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gorseni. Mam tutaj biustonosz Lilu, model G zero zero dwa w rozmiarze osiemdziesiąt D w kolorze czarnym. Zaglądamy do środka. Model ten posiada całkowicie miękkie miseczki. Są to miseczki trzyczęściowe. Jak widzicie, są one całkowicie przeźroczyste i wykonane są z tiulu, ozdobione kolorowym haftem. Boki w tym modelu wykonane są z dwóch rodzajów materiału. Daje to bardzo ładny, ciekawy efekt. Dodatkowo mamy tutaj fiszbiny boczne, które mają zapobiegać zwijaniu się materiału, oraz fiszbiny na łukach miseczek. Jeżeli chodzi o ramiączka, w zależności od rozmiaru są w różnych szerokościach. Są one nieodpinane i regulowane z tyłu. W ramiączkach w większych rozmiarach wzmocnione są dodatkowo welurową taśmą. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Bok. Wszystko jest bardzo ładnie wykończone. Wykończenia są miękkie, przyjemne w dotyku. I zapięcie. Mamy tutaj trzy stopnie regulacji na obwodzie i dwa rzędy haftek. W większych rozmiarach trzy rzędy haftek. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak się nosi ta propozycja od Gorseni, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można go zamówić. Zapraszam!